Cześć widzowie, ja jestem Knopusz, witam was na moim kanale. Dzisiejszy film, który obejrzycie, jest to urywek z ostatniego live streama, więc jeśli chcecie być na takich live'ach, to śledźcie kanał, bo live'y może nie są regularne i nie są zapowiadane, ale na pewno fajnie się tam bawimy. Nieważne, czy jest to Minecraft, czy Rocket League, nieważne, czy jest to solo, czy z ekipą, bądź z samym Maverickiem. Moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodoba, mimo to, że będzie to tylko urywek z szukania tego, jak stałem się najbogatszy, bo jak widzicie, jednak tą bogatą osobą się stałem i pokażę wam trik, dzięki któremu poszukiwanie netherite'u było dla mnie po prostu prostsze i szybsze. Ci, którzy byli na live, dziękuję wam bardzo. A przy okazji chciałbym wam podziękować jeszcze, że wbiliśmy 200 subskrypcji na kanale i to tak dosyć szybko. I sam zdaję sobie sprawę, że to dzięki shortsom, dlatego chciałbym to kontynuować na kanale i mam nadzieję, że nie macie z tym żadnego problemu. A teraz zapraszam was do głównej części odcinka. Pół netheru i był sam Blackstone na przykład. O! Jest pierwszy debris. No i to mi się podoba. Szkoda, że pojedynczy. Ale ważne, że coś tam jest. Widzu, chciałbym Ci jeszcze tylko przypomnieć, że ten materiał będzie zawierał główne momenty z tego, jak w Netherze udaje mi się pozyskiwać debris. Jest to dosyć długi materiał, ale postaram się go skrócić jak najbardziej się da, żebyś mógł zobaczyć każdy możliwy zdobyty przeze mnie debris, a przy okazji metodę, którą już mogłeś na samym początku zaobserwować, czyli łóżka. Dobra, dawaj wyro. O, idealnie dwa debrisy tu są. Nie, trzy! Wow! W momencie tego, jak zobaczysz już, że znalazłem debris, pamiętaj, że postaram ci się to wszystko przyspieszyć ze zbieraniem. Po prostu będę zostawiał jakieś ciekawe teksty, moje reakcje na to, jak znalazłem debris, plus po prostu każde łóżko, żebyś wiedział, że nie każde łóżko równa się po prostu stuprocentowej skuteczności w znalezieniu debrisu. To jest po prostu jeden ze sposobów. Zrobić, czyli w sumie jeszcze 16. Ej, dobra, ja stąd przyszedłem, więc stąd chciałbym się zbudować. Tu jest lawa, to totalnie już mnie to nie interesuje. Tu już kopali, dobra, zmieniamy stronę. Chyba że tu by się władować tak w sam środek idealnie. Mogę zaryzykować w sumie, co mnie to.
Chyba nic tu nie ma. Jakbym coś minął, to krzyczcie. Się wrócimy. Też staram się patrzeć na mini... O! Proszę, bez łóżek. Dwa naraz, dwa obok siebie. No i co, można? Można. Łatwo, widzowie. 6. 6 z 16. Aha, super gras. No, mega gra, byczku, mega, mega. Chyba gravel chciałem powiedzieć, ale coś mi w życiu nie wyszło. Wybaczcie. Dobra, tu bym wysadzał już. Dawaj, wyro. Nie widzę nic. Jak ominę, to będzie mi przykro, ale wątpię w to. Z tego, co się orientuję, to nie ominąłem żadnego debrisu, chyba że jestem ślepy, robiąc research i oglądając ten materiał. Więc jak coś ominąłem, dajcie mi znać, proszę was. Najgorsze, że czasem można się tak źle wkopać. Nawet łóżka by nie pomogły. Oj, prawda to prawda. Wyszliśmy z Blackstone'a. To ja bym poprosił wyrko. <laughs> Chyba nie oddało. Żwir, to żwiru nie chcę. Odbijamy w lewo. Ładujemy tu. Idealnie, żeby mi na łeb spadło. Jeszcze nie trafiłem. O, teraz chyba trafiłem. Ta. Proszę dać mi debrisa. No cóż, nie dali. Chcę być najbogatszy na serwerze. I mieć cały ekwipunek. O, jest. Są trzy debrisy zaś. Dobra. Jak... Nie! No! To nie było śmieszne. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie no w sumie trochę było. No i bailando. Wjeżdżamy do tunelu, moi drodzy. Jest debris. Idealnie na środeczku.
10 debrisu.
Nice.
4, 8, 12, 16. Czyli jednak 20 bym potrzebował na tamten miecz dodatkowo. Okej. Ja wtedy policzyłem, że jakby już z hełmem liczyłem. Dobra, tu wysadzam na środku. Niech się dzieje, co się ma dziać. No i jajo się stanęło, no nic nie było. Ja miałem wrażenie, że mignął mi debris, ale coś mi się mogło przewidzieć. Tyle już w tym netherze siedziałem, że nawet z zamkniętymi oczami pod ten debris widziałem. Daj mi ziemniaczki, żeby była regeneracja dobra. Cyk, cyk, cyk. Zostawmy to lepiej bez komentarza. Proszę was. Kawałek za Blackstone'em, cyk, cyk. Kuźte, no ten kwarc, jak to wszystko wybucha na początku, wygląda jak ten. O, jest nie, jednak jest debris. Ej, nawet podwójny. No i bailando. A jak nazbieram więcej, to dam Maverickowi. Nie chcę Blackstone'a, chcę, żeby sobie stąd poszedł. Ten świat minecraftowy nie był dla mnie łaskawy. Dajcie debris.
Otóż nie.
Tu będzie git, myślę. Kurwa, jednak nie jest git. Jakbym odwinął tutaj na przykład. Szybciej leciało. Póki mi się wyrka nie skończą. Kuźte. Coś nie oddaje teraz.
Raczej nie.
Są kwarc, są netherrack.
No kurczę, no nie fajnie. Kwarc. Nie chcę kwarcu. Chcę debris. O. Debris, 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 debris. To chcę, tego potrzebuję. Ostatnie nadzieje na debris. Przynajmniej w tym podejściu. Kupa. Kolejne jajo, jo, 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 jo. Nie oddaję. Znalazłem tyle podwójnych i potrójnych, że cholipka nie chce się już więcej znaleźć. Sprzedam gravel, jak ktoś chętny. Dobra, próbujemy za Blackstone'em od razu. Kwarc. Guzik. Też nic. Nie podoba mi się to. Nic. Czyli ten cały debris, jeśli tu jeszcze jest jakiś, to musi być idealnie wokół mnie, gdzie go skopuję. I nie trafiam. Tam jest Blackstone. To tam nie chcę iść w ogóle. Ostatnie łóżko. Dobra, wysadzam tu. Kij z tym. Czy coś oprócz lawy? Nie. Nie ma. Z racji tego, że kopanie za pomocą łóżek właśnie się zakończyło, chciałbym to szybko podsumować. Zatem znalezienie 12 kawałków debrisu, czyli 3 sztabek netherite'u, to jest shulker pełen łóżek, w tym wypadku 27, plus 5 łóżek w moim ekwipunku, co daje nam w sumie 32 łóżka na 12 debrisu.
Więc sami możecie wyciągnąć wniosek, czy jest to opłacalne, czy nie. Teraz przez resztę materiału, z racji tego, że chciałem uzbierać jeszcze 4 netherite'u na jedną sztabkę, żeby mieć cały ekwipunek pełen netherite'u, nie licząc dodatkowego miecza, po który wrócę z czasem, uznałem, że będę po prostu kopał to wszystko kilofem na 4 dodatkowe Ancient Debris. O, jest debris, dobra. Trzy, o, chciałem powiedzieć, że jeszcze 3 bym chciał. Są 2. Jeszcze jeden debris bym prosił. Jest debris. Jest 16. No i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I mimo tego, że to było tak naprawdę z 2, 3, 4 razy dłuższe, jako wycinek live'u, postarałem się to skrócić wam do maksimum i mam nadzieję, że to, co wyszło, przypadnie wam do gustu, więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo przebijając barierę 200 subów, dajecie mi nadzieję, że możemy przebić i 300, zatem życzę wam miłego dnia, a zarazem dzięki za oglądanie, na razie i pa pa.